No właśnie stoi herbatka, więc wiesz. No, stoi herbatka, więc już wiesz, o co chodzi.
No właśnie, stoi herbatka, więc wiesz. Po tych słowach bez skrupułów dolała 51-letniej koleżance z pracy do filiżanki z herbatą trujące chemikalia, w tym kwas. Te substancje mogły doprowadzić nawet do zgonu. Sprawa rozpoczęła się kilka miesięcy temu, gdzie do komendy przy ulicy Wilczej zgłosiła się kobieta. Z jej relacji wynikało, że koleżanka z pracy systematycznie dolewa chemikalia do jej szklanek i butelek z napojami. Kilka dni wcześniej źle się poczuła, poszła do lekarza. Badania jednoznacznie potwierdziły, że ma ona obrażenia wewnętrzne. Gdy wróciła do pracy, zamontowała w pomieszczeniu socjalnym ukrytą kamerę, która zarejestrowała, jak 56-latka w ciągu kilku dni dolewa jej do herbaty chemikalia. Pokrzywdzona przekazała nagrania śródmiejskim kryminalnym z Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Życiu i Zdrowiu. Ci sami policjanci jeszcze tego samego wieczora zatrzymali podejrzaną w powiecie mińskim, a została ona przewieziona do komendy. Usłyszała zarzuty za usiłowanie spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Grozi jej do 20 lat pozbawienia wolności. Decyzją sądu została tymczasowo aresztowana na 3 miesiące. O całym procederze, który zarejestrowała ukryta w pomieszczeniu kamera, wiedziała 68-latka, nie przerwała go, nie poinformowała służb, za co usłyszała zarzuty. Grozi jej do 3 lat pozbawienia wolności.